Zgadza się, nie był to mecz łatwy. Doskonale zdawaliśmy sobie z tego sprawę, że, że będzie to ciężki mecz, tym bardziej, że gospodarze pierwsze dwie kolejki przegrali, więc wiedzieliśmy, że będą chcieli przynajmniej zdobyć jedną bramkę, dwie bramki, co Państwo zresztą widzieliście. W drugiej połowie przede wszystkim mieli dwie doskonałe okazje, gdzie ich nie wykorzystali, na szczęście. Ale z drugiej strony no muszę pochwalić też naszego bramkarza, bo, bo trzy cztery razy w, no powiem tak kolokwialnie, wyciągnął takie piłki, że, że no, to powinna być bramka, tak? Na szczęście, na szczęście gdzieś unikliśmy straty tej bramki i to cieszy. Trzecie zwycięstwo z rzędu. Gramy spokojnie, nastawiamy się na, na kolejnego rywala i, i, i tyle. No i tak sobie pracujemy od, od meczu do meczu. Nie myślimy o wynikach, nie myślimy e, o tym, co będzie za dwa, trzy tygodnie. Tylko z dnia na dzień sobie pracujemy, konsekwencje, kon, konsekwentnie koncentrujemy się na tym i tyle. No zaszło parę, parę zmian w składzie. Mnie cieszy przede wszystkim to, że ten skład, czyli, czyli nasza kadra jest zdecydowanie większa niż, niż pół roku temu, rok temu i, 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 no i zrobiła się na treningach rywalizacja i to widać. I to cieszy, przede wszystkim to cieszy.
Nie chcę tutaj e, chwalić chłopaków za bardzo, ale my ten mecz z Pysznicą, tylko że w drugiej połowie był podobny. Też, też prowadziliśmy grę. No, jak widać e, było dzisiaj, gdybyśmy strzelili e, bramkę, byłoby zupełnie inaczej, a były sytuacje, no były sytuacje, <laughs> brakuje nam skuteczności, brakuje nam szczęścia, no, cały czas mówimy o płaceniu frycowego, no ale no, to jest trzeci mecz i, i to już wypadałoby chyba przestać płacić, to, to frycowe trzeba pasowałoby już naprawdę zdobywać punkty. No niestety, dzisiaj wydaje mi się, że naprawdę fajny mecz, ale cóż, bez punktów. Tak, no, no, napastnik <laughs> wyjechał za granicę, więc musimy y, sobie jakoś y, łatać te dziury, które nam powstały z powodu braków kadrowych, ale łatamy i, i wydaje mi się, że kto nie wchodzi, to daje naprawdę dużo, dużo tej drużynie. Chłopcy biegają, grają, nie odstawaliśmy przecież fizycznie do końca, graliśmy, chcieliśmy do, do samego końca zdobyć bramkę, co, co świadczy o tym, że wytrzymaliśmy ten mecz. Załamywać na pewno nie będziemy, ale optymizmu nie ma. Chłopcy też widzą, że, że no, uciekają nam punkty, ucieka nam czas, no bo to wiadomo, że liga jest długa, meczy jest sporo, no ale to już jest trzeci mecz, to już jest, to już jest naprawdę, no trzeba się zastanowić, co, jak robić, żeby, żeby zacząć punktować. Niestety, tak, tak, to już dochodzimy do takiego momentu, że trzeba szukać punktów. Na pewno nie w środę, nie w tą środę, w kolejną środę będziemy grać, to jest bodajże trzydziesty pierwszy, zagramy z Siarką.
Puchar traktujemy naprawdę zabawowo, chcemy, chcemy sobie zrobić jakąś tam, jakąś tam przygodę, mamy na tyle szeroką kadrę, że możemy sobie na to pozwolić, nie boimy się, że, że nam pokrzyżuje jakieś plany, czy coś nam się może stać. No nie, no naprawdę mamy tyle, tyle osób w tej chwili, młodych chłopaków, którzy, którzy bez problemu sobie zagrają w tym pucharze. A czy to chłopcy zdecydowali, że chcą zagrać, chcą grać o coś. Junior w lidze, w której grali w poprzednim sezonie, była bardzo krótka. Zaczynali w maju, kończyli pierwszego, pierwszego, w pierwszym weekendzie czerwca, więc chcieli grać dłużej, chcieli grać o coś. Więc zdecydowaliśmy, że, że będziemy grać, że, że stworzymy drugą drużynę. I no, mają się tam uczyć, to nie, nie oszukujmy się, my budujemy trochę klub inaczej niż są dookoła wszystkie te kluby zbudowane. My chcemy budować ten klub na twardych fundamentach, więc nie stać nas na, na ściągania, ściągania ludzi z zewnątrz, więc musimy sobie wychować swoich zawodników. No i staramy się powolutku, ale, ale systematycznie wprowadzać tych naszych zawodników do, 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 do kadry meczowej, do, żeby sobie pograli, czy tutaj, czy w drugiej drużynie, żeby się mm, ograli w tej piłce seniorskiej, bo potem będą musieli naturalnie wskoczyć do pierwszego składu w lidze okręgowej i nie będzie tłumaczenia, że, że bał się, czy że czegoś nie wiedział. Teraz już, już liga seniorska jest też w, druga, w drugiej drużynie, więc nie ma takiego już y, jakichś usprawiedliwienia się.